Z okazji Świąt Bożego Narodzenia w imieniu radnych Rady Miejskiej Świdnicy życzę Państwu spokoju i ufności. Każdy ma prawo do potknięć i upadków, ale trzeba z dojrzałością i optymizmem powstawać każdego dnia tak, by życie stawało się świadectwem, namacalnym dowodem istnienia miłości na ziemi. Z okazji zbliżającego się 2015 roku wszystkiego najlepszego.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym Państwu złożyć w imieniu swoim własnym, a także całej Rady Powiatu Świdnickiego życzenia radości, spokoju oraz wszelkiej pomyślności. Niech ten świąteczny czas upłynie Państwu w gronie najbliższych, wśród których znajdziecie Państwo ducha tych magicznych świąt. Życzę Państwu również, aby rok 2015 obfitował w sukcesy zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Mam nadzieję, że będzie to rok, w którym będziecie Państwo mogli zrealizować swoje wszystkie plany i zamierzenia. Wszystkiego najlepszego.
Święta Narodzenia Pańskiego to czas spokoju, radości, pojednania. Na te zbliżające się dni oraz na nowy rok chciałabym złożyć najserdeczniejsze życzenia z głębi serca płynące na ten czas. Życzę otwarcia się na drugiego człowieka, dostrzeżenia w nim co dobre. Życzę również miłego kolędowania, takiego w gronie rodzinnym, a na nadchodzący nowy rok wszystkiego co najlepsze. Niech obfituje w szczęście, radość i przede wszystkim w dobre zdrowie. Ja mam plan na 2015 rok, być szczęśliwym człowiekiem, tego Państwu też życzę. Wesołych, najpiękniejszych świąt.
Szanowni Państwo, niechaj nadchodzące święta Bożego Narodzenia będą pełne ciepła, miłości i rodzinnych spotkań przy choince. Aby przy świątecznym stole nie zabrakło zrozumienia, wzajemnej życzliwości i rodzinnej atmosfery. Niech w ten wyjątkowy czas nikt nie pozostanie samotny i opuszczony, a święta przeżywane w gronie bliskich przyniosą wiele pozytywnej energii.
Życzę Państwu zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Niech radość płynąca z narodzenia Boga na ziemi udzieli się Wam wszystkim. Ciepła rodzinnego, spokoju, dostatku. W nowym 2015 roku życzę Państwu wszelkiej pomyślności i w życiu prywatnym, przede wszystkim rodzinnym, w życiu zawodowym i w działalności społecznej.
Niech ten nowy 2015 rok przynosi tylko same powody do uśmiechu.
Szanowni Państwo, święta Bożego Narodzenia to najpiękniejsze święto w roku. To święto, podczas którego spotykamy się z całymi rodzinami, kiedy zasiadamy przy wspólnym stole, kiedy cieszymy się choinką, prezentami, świątecznymi potrawami, kiedy w duchowym wymiarze przeżywamy narodzenie Jezusa Chrystusa, kiedy tworzą się w nas nowe nadzieje, nowe plany, nowe postanowienia. Życzę Państwu pięknych stołów, cudownej atmosfery, rodzinnych, cudownych świąt Bożego Narodzenia. Boże Narodzenie to także symbol pojednania. Życzę więc Państwu, byśmy tego dnia wypuścili z serca dawne urazy, byśmy przebaczyli tym, którym do tej pory nie przebaczyliśmy, byśmy cieszyli się pokojem w sercu i pokojem na świecie. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt.